Witajcie moi drodzy, mam na imię Kuba, to moja pomocnica Zuzia i dzisiaj nauczymy Was grać w Zośkę.
Zuzia.
A przynajmniej paru podstawowych, naprawdę prostych trików. Także nie przedłużając, od razu zaczynamy. Pierwszym podstawowym trikiem mamy naszą Zośkę, kładziemy ją na bucie, palce skierowane ku górze i podnosimy nogę w ten oto sposób. Tak, żeby Zośka nam nie spadła. Super. Jeśli umiemy to na jednej nodze, staramy się powtórzyć na drugiej nodze. Super. Ok, mamy to. Kolejny trik. Ustawiamy Zośkę przed sobą, na ziemi. Chwytamy ją palcami i podskakując próbujemy Zośkę złapać. Jeśli nie wyjdzie za pierwszym razem, wierzę w Was, tak jak w Zuzię, moją pomocnicę. Dokładnie tak. Ale to nie wszystko, oczywiście są inne triki, jak na przykład podbicie kolankiem. Zaprezentuję. Zuzia. Możemy odbić jednym, możemy kopać na zmianę. Te triki możecie trenować. Pokażemy Wam jeszcze jeden prosty trik. Zośkę kładziemy na bucie. Drugą stopę krzyżujemy i z pierwszej stopy przekładamy Zośkę na drugą. Hop, hop, hop. Możemy sobie Zośkę uklepać nogą. Jak widzicie, trzeba trenować, ale na pewno Wam wyjdzie. Ostatnim trikiem, jaki chciałbym Wam pokazać, kładziemy Zośkę na bucie. Zaczekaj chwilę. I próbujemy złapać zdjęcie. O! Także spróbuj, Zuziu. Jeśli nie wychodzi nam z nogi, możemy podrzucić z ręki. Spróbujemy z ręki. Z nogi.
Dokładnie. Dziękuję. Chyba że masz jeszcze propozycję na jeden trik dla naszych uczniów. Nie? Ja mam jeszcze jeden pomysł. Bierzemy Zośkę, kładziemy na bucie, przechodzimy. Hop. Jeszcze raz. Kładziemy Zośkę na bucie. Przechodzimy. Hop. <laughs> Także nie zrażajcie się. Zachęcam Was do trenowania w Zośkę, ponieważ jest to sport, który rozbudza całą naszą koordynację psychoruchową. Zachęcam gorąco.
My microphone.
Skills. Top rank, point blank, we vital. Spit flows, rip shows, peep the recital. Skills. Now, you feel it when we drop those hot beats, stop foes, killing it. We got those skills. Hits the music that the street loves. Each thug is now repping this with deep love. Skills. Gang Starr, dueling again, ruling again. Watch as we do it again. It's the true and living with a youth.